Gościem saloniku Portalu Obronnego na Salonie Obronnym w Kielcach jest Konrad Gołota, wiceminister aktywów państwowych. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, ale nie wiem, czy saloniku, nazwałbym to bardzo poważnym salonem.
Dziękujemy bardzo. No jest to właśnie międzynarodowy salon. W ocenie pana ministra, jak na tle tej międzynarodowym wypada Polska Grupa Zbrojeniowa?
Mówimy o tym, jak wygląda stoisko, czy jak wygląda oferta?
Oferta. To jak wygląda stoisko wszyscy widzieliśmy, ale no właśnie ta oferta, która za tym się kryje.
Ta oferta jest zupełnie inna niż to, co jeszcze mieliśmy rok temu. PGZ bardzo dynamicznie się rozwija i w tym roku pokazuje rzeczy, których jeszcze w ubiegłym roku nie oferował wprost wojsku, które nie były przedmiotem zakupów. Jest dron Wizjer, system obserwacyjny doskonały, który już nasza armia kupuje. Jest coś, co mam nadzieję, że za chwilę trafi do armii, Orlik. To jest ten projekt, o którym się przez lata mówiło. Jest Borsuk, wóz bojowy, który jeździ, pływa, ma niesamowite zdolności bojowe, ale jest też makieta 1:4 ciężkiego bojowego wozu piechoty, który chcielibyśmy już jako prototyp na przyszłym salonie pokazać. Jest oferta z fabryki broni w Radomiu. I takich rzeczy mógłbym wymieniać, ale teraz wszedłbym wtedy w szczegóły, bo jeżeli mówimy o uzbrojeniu, o przemyśle obronnym, to jest to kooperacja często bardzo wyspecjalizowanych firm. To jest optyka, to są systemy naprowadzania. I tutaj podpisujemy również bardzo dużo umów i porozumień dotyczących rozwoju, badań i rozwoju tego B+R, które przez lata było w Polsce niedoinwestowane. Grupa PGZ, która przez poprzednie lata borykała się z problemami, dzisiaj rozwija się. Są bezpośrednie inwestycje ze strony budżetu państwa, również z zewnątrz pozyskiwane środki. I dzisiaj mówimy już o PGZ-cie jako o tym narodowym czempionie, jako o liderze i co jest dla mnie bardzo ważne, integratorze tego całego przemysłu, bo współpracujemy, otwieramy się bardzo mocno również na przemysł prywatny, ale ten przemysł prywatny nie może sam trafiać do sił zbrojnych, bo jest czasami zbyt mały. Natomiast PGZ odpowiedzialnie bierze i oferuje, bierze na siebie tę rolę i oferuje to, żeby być tym integratorem, który pomoże przemysłowi zbrojeniowemu i będzie umiał też wykorzystać jego potencjał, temu prywatnemu. Więc to wszystko razem sprawia, że ta oferta, ten cały pawilon PGZ jest jednym z największych tutaj na targach i jakbyśmy się przeszli, to cały czas jest tłum ludzi i tych partnerstw, to jest dla mnie ważne, nie tylko to, co pokazujemy, ale partnerstwa, które zawieramy. Jest tak dużo, że gdybym miał teraz w czasie tej rozmowy je wymienić, to nie pamiętam wszystkich.
No tak, ale wszyscy też czekamy, okej, widzieliśmy, co już się udało przywieźć i zrobić na ten rok, no teraz czekamy na te nowe rzeczy, na fabryki. Kiedy zaczniemy produkować więcej amunicji?
Już produkujemy, bo czasami to umyka. W latach 2016-2022, to były rządy PiSu, produkowaliśmy 5000 sztuk amunicji 155 rocznie, uśredniając, bo to było w ciągu 8 lat 40 tysięcy. W tej chwili już realizujemy dostawę 283 tysięcy sztuk amunicji wielkokalibrowej 155 dla naszych sił zbrojnych, ale budujemy 3 fabryki amunicji, już 2,4, ponad 2,4 miliarda złotych z Funduszu Inwestycji Kapitałowych zostało na ten cel przekazane, bo o co chodzi w tej amunicji 155? My chcemy, i to będziemy robili, nie będziemy składać z różnych elementów. Chodzi o to, żeby mieć całkowitą autonomię, całkowitą kontrolę nad każdym etapem produkcji i każdym elementem tej amunicji. Ona będzie tutaj wytwarzana w taki sposób, żeby żadne wydarzenie nie mogło nam zakłócić tej produkcji. I sądzę, że jak patrzę w tej chwili na procesy inwestycyjne, które już się dzieją, będziemy z pierwszymi elementami produkcji ruszali pod koniec przyszłego, na początku 27 roku. A naszym celem jest to, żeby w 28 roku produkować 150-180 tysięcy sztuk amunicji rocznie. Czyli jeżeli, i to jest ważne, porównamy te 5 tysięcy rocznie do 150, to to jest 30-krotny wzrost. Nawet gdybyśmy produkowali plastikowe widelce, to to byłby olbrzymi wysiłek logistyczny, inżynieryjny, finansowy, a my będziemy produkowali bardzo zaawansowaną amunicję 155.
W pełni polską, w Polsce produkowaną i w żaden sposób nie zakłócone dostawy dla polskiego wojska.
Dokładnie o to w tym chodzi, tak. Będziemy bardzo niedługo ogłaszali wybór partnera technologicznego, bo część technologii pozyskujemy z zewnątrz, ale pozyskujemy w ten sposób, że jesteśmy jej właścicielem i wszystkie elementy, dlatego mówimy o fabrykach amunicji, wszystkie elementy tej amunicji mają być produkowane w sposób niezależny w Polsce przez polskie firmy.
Ta autonomia, no ona jest oczywiście kluczowa w przemyśle obronnym, natomiast pytanie, na ile jesteśmy w stanie to sami sfinansować, bo mówimy tu o to są też olbrzymie koszty i olbrzymie pieniądze. Na ile możemy liczyć na wsparcie Unii Europejskiej?
To robimy sami. To robimy sami, dlatego że już są pieniądze na ten cel przeznaczone. 2 miesiące temu podpisywaliśmy umowy jako Ministerstwo Aktywów Państwowych. Prawie 2,5 miliarda złotych zostało już na ten cel przekazane i to są pieniądze, które wystarczą na uruchomienie fabryk amunicji. Natomiast jeżeli chodzi o pieniądze unijne, to będziemy największym beneficjentem programu SAFE, tego programu europejskiego, który daje dodatkowe środki na zakup uzbrojenia i na pewno te zamówienia będą nam dawały od razu dodatkowe środki na inwestowanie w rozwój nowych linii produkcyjnych. To jest taki ze sobą sprzężony proces. Chcemy być, oprócz tego, że Polska będzie na dzisiaj, jest największym wnioskodawcą jeżeli chodzi o te środki, to my będziemy chcieli regionalnie tak budować partnerstwo, bo tam po dwa kraje występują do zamówień, żeby nasz przemysł zbrojeniowy sprzedawał jak najwięcej za granicę, bo są tam te środki potrzebne do inwestowania i do dalszego rozwoju. Bo mówimy też o tym, że te zakłady, które słyszeliście przecież Państwo przez dekady, załogi protestowały, mówiło się o upadku tego przemysłu, ludzie walczyli o ochronę też dziedzictwa, bo to czasami są zakłady ze stuletnią tradycją. Wszędzie dzisiaj mamy procesy inwestycyjne. Ja wiem, jak to zabrzmi, ale ludzie chodzą uśmiechnięci, a nie przygnębieni, bo widzą cel, widzą świadomą politykę rządu, widzą wzrost zamówień i widzą reformę całej grupy PGZ w bardzo nowoczesną grupę kapitałową w środkowej części Europy.
To chciałbym jeszcze, żebyśmy wrócili do wątku, od którego w sumie tutaj zaczęliśmy. No bo okej, Polska Grupa Zbrojeniowa, tak jak pan mówi, jest w świetnej kondycji, idzie do przodu, czekamy wszyscy, co pokaże w przyszłym roku, zachwycaliśmy się tym, co widzieliśmy tu. W tym mówiliśmy o tym, że też no, potrzeba tutaj tego rozwoju, tego know-how, wsparcia naukowego. Na ile Polska jest tutaj gotowa, żeby polskie instytucje badawcze są gotowe, żeby PGZ-owi tego wsparcia udzielić?
To już się w zasadzie dzieje, plus dodatkowo wzmacniamy to na tym salonie obronnym. Podpisana została umowa z siecią badawczą Łukasiewicz. Wczoraj został podpisany szereg porozumień z wojskowymi i instytutami technicznymi. To też jest bardzo ciekawe, bo to oznacza, że jeżeli grupa PGZ będzie chciała coś testować, to ich pierwszym wyborem będą wojskowe instytuty. Natomiast jeżeli wojskowy instytut coś wymyśli i będzie chciał to skomercjalizować, to PGZ będzie ich pierwszym partnerem. Rozbudowujemy w ogóle w PGZ-cie taki dział innowacji, który ma też patrzeć na małe firmy prywatne, na startupy, na ludzi z pasją, którzy mają czasami fantastyczne pomysły i przyciągać ich do tego. Oczywiście potrzeba zawsze większych środków. Ja również pracuję z ministrem Kulaskiem na temat bardzo mocnego sprzęgania tego, co robimy z rozwojem polskiej nauki, ale też czasami my pomagamy polskiej nauce. Takim przykładem jest chociażby PGZ Stocznia Wojenna, gdzie dzięki temu, że budujemy fregaty wielozadaniowe Miecznik, odnowiono de facto współpracę ze szkołami średnimi i z Akademią Marynarki Wojennej i odbudowujemy kompetencje, które już w niektórych miejscach były w zaniku. Więc to jest takie sprzężenie zwrotne i sądzę, że rok po roku będziemy widzieli coraz większe efekty tego.
Pan już o tym trochę wspomniał, chciałem, żebyśmy jeszcze ten wątek też rozwinęli, bo to też jest, no to jest olbrzymi, jak to się często mówi, tort. Kawałków jest dla każdego. Już jak wygląda w praktyce też udział prywatnego biznesu w rozwijaniu polskiego przemysłu obronnego?
No, za prywatny biznes wprost nie odpowiadam. Oczywiście są firmy bardzo fajne, bardzo ciekawe, które są w stanie bezpośrednio dostarczać swoje produkty do armii, ale chciałbym przypomnieć to, co powiedziałem na początku, o roli PGZ jako lidera i integratora.
Właśnie, bo to jest to, co chciałbym, żebyśmy rozwinęli.
Na tym salonie została podpisana umowa o współpracy pomiędzy PGZ a największą prywatną firmą zbrojeniową w Polsce WB Group.
Podpisywany jest szereg porozumień z małymi firmami, które są dostawcą, które stanowią wsparcie dla PGZ-u, poszczególnych spółek w kontekście produkcji, ale od których też będziemy zasysali ich pomysły i dzielili się naszymi pomysłami, więc jest cała strategia napisana przed tym salonem. 1000 firm w ciągu 2 dni, takiego szybkiego randkowania bym to nazwał, 1000 firm odwiedziło siedzibę PGZ-u. 1000 podmiotów prywatnych. One oczywiście mają różny profil, różne też doświadczenie w produkcji zbrojeniowej, bo to jest produkcja koncesjonowana, ona wcale nie jest łatwa. Natomiast bierzemy na siebie rolę tego odpowiedzialnego integratora, który da platformę, da możliwości, pomoże wejść do tej produkcji zbrojeniowej, ale też jeżeli ktoś będzie chciał przegrzać swoją produkcję, przegrzać swoje inwestycje, to powie jako doświadczony starszy kolega, spokojnie, to trzeba zrobić inaczej, tak żeby biznes się rozwijał i żeby polskie siły zbrojne na tym zyskiwały, a nie żeby przeinwestować albo żeby wziąć zamówienie, którego nie jest się w stanie zrealizować. Więc z pełną odpowiedzialnością, nadzorowany przez Ministerstwo Aktywów Państwowych, PGZ, Państwowy Przemysł Obronny, bierze rolę tego przewodnika na siebie, tego integratora, po to, żeby na tym właśnie dużym torcie maksymalnie rozwijać polską gospodarkę, budować tą sieć powiązań, a dodatkowo jeszcze, bo to też jest istotne, budujemy porozumienia z partnerami z zagranicy, w tym z krajów sąsiednich, też żeby ich do tego wciągać. Polska ze swoim budżetem na bezpieczeństwo, na obronność, z tak wielką grupą jak PGZ, powinna również pełnić rolę takiego centralnego punktu, wokół którego można budować partnerstwa również międzynarodowe.
Co też jest istotne, bo się też tu często jak chodzimy po tych stoiskach, rozmawiamy z różnymi ludźmi, też często to słyszymy, no, wszyscy wyobrażali to sobie zawsze, okej, zbroimy się, no to musimy kupować sprzęt, czyli najlepiej amerykański, zachodni, bo on jest najlepszy, a tak naprawdę my mamy coraz więcej własnego, świetnego sprzętu, który kupuje nie tylko polska armia, ale który sprzedajemy na świecie.
Z jednej strony tak, no są niesamowite produkty, Pitradwar, wszyscy wiedzą oczywiście o piorunach. Takich produktów jest dużo więcej, które sprzedajemy za granicę, ale też budujemy partnerstwa, bo chociażby wczoraj PCO, które należy do grupy PGZ, podpisało umowę z taką bardzo fajną firmą litewską, Brolis Semiconductors. Oni robią optykę. I teraz jak to wygląda? Z jednej strony ta firma litewska wchodzi na trochę większy rynek niż litewski, ale oni już sprzedają do wielu armii europejskich. Z drugiej strony my pozyskujemy bardzo ciekawą technologię, którą oni mają i traktujemy to nie tylko w kontekście przemysłowym, ale przecież dyplomatycznie wzmacniamy partnerstwo polsko-litewskie. Akurat w obliczu zagrożenia rosyjskiego myślę, że dobra współpraca między Polską a Litwą Zawsze miała swój pozytywny wymiar w tej kwestii i zawsze byliśmy wspólnie silniejsi, jak ze sobą współpracowaliśmy. Więc mówimy też, i to jest bardzo ciekawe, bo mówimy też o dużych partnerach zagranicznych, kiedy wyraźnie mówimy, posłuchajcie, nawiążemy z wami współpracę, jeżeli będzie transfer technologii, pełen transfer technologii, pełne partnerstwo i robimy projekty razem, wchodząc również my w wasz globalny łańcuch produkcji i dostaw, czyli dostajemy my również dodatkowy dostęp do rynków zagranicznych na całym świecie.
Super. Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.